Moi drodzy, z tej strony Ola Kota, Tomasz Adamek. Gratulacje.
Dziękuję i pozdrawiam.
Tomku, no chyba każdy się spodziewał, że tak to przebiegnie, ale trzeba przyznać, że twój rywal no ducha walki w sobie ma.
No to jest właśnie najważniejsze, bo po to się wchodzi do klatki czy do ringu, żeby mimo że się na pozycji jest przegrany, pozostawia się serce i charakter pokazuje publiczności. No bo ktoś jak się przewraca, nie wiadomo po czym, no to ja to nazywam chickeny nie powinna walczyć. A tutaj Patryk pokazał, że wiadomo, no, odbiegał tam technicznie troszkę chaotycznie, bo to tak wyglądało, nieskoordynowane ruchy, no ale wiadomo, to nie jest pięściarz, to jest fame zawodnik. Robił co mógł, ale tam padał, trafiłem na dół, widziałem, że ciężko bardzo oddychał. No ja czekałem na jakiś tam jeden cios, żeby trafić, no ale fajnie, fajnie się pokazał z dobrej strony, no i mam nadzieję, że się podobało kibicom.
A były jakieś takie momenty, takie ciosy, które ciebie zaskoczyły tak pozytywnie, że o, daję radę.
Znaczy nie, no tylko gdzieś nie wiem, czy dostałem, czy z łokcia chyba dostałem już, bo nie wiem, patrzę, mam troszkę oko.
Mhm.
Jakiegoś ciosu nie dostałem, nie czułem jakiegoś tego, gdzieś otarcie, czy nie wiem, ale gdzieś mam ten. No ale to jest taka jest robota, no. Nie zawsze się wygląda pięknie, także wracając do Stanów, myślę, że zejdzie, jutro lecę, także.
No akurat. Tomku, jeszcze powiedz, kiedy negocjowałeś ten kontrakt, to trochę było tak, że właśnie powiedziałeś, że to musi być osoba, która nie będzie po 5 sekundach leżała i mówiła ała, tylko to musi się dziać?
Znaczy, no słuchaj, no to walczymy dla kibiców, taka jest prawda, no przecież ja nie walczę dla siebie, wiadomo, że walczę, bo to jest moja praca, ja za tym zarabiam, bo ludzie wiem, że się nie lubią tej wypowiedzi, kasa, kasa, wszyscy kasa, no ale przecież wiadomo, że nikt się nie bije za darmo, tak? To jest moja praca od wielu lat, ale chcę zawsze pokazać kibicom, że charakter, żeby mam 47 lat, dziadek, no ale pokazuję, daję siebie wszystko, no i właśnie potem widzimy, no hala była pełna, no i tutaj Fejmu kibice to pisali i Patryka, i moi, i łącznie wszystkich, no przecież cała ilość tych walk było na nie wiem dokładnie ile, ale dużo, no i to i chwała im za to.
No Tomek, dzisiaj śmigałeś jak osiemnastka.
Tak? To czy myślisz, że mógł być znów Leonardo?
No ja myślę, że czemu nie? Tomku, nie zatrzymuję, bo wiem, że jeszcze czekają inni. Bardzo ci dziękuję.
Pozdrawiam, trzymajcie się, do zaś.